Zjawisko Peltiera polega na wydzielaniu lub pochłanianiu energii pod wpływem przepływu prądu elektrycznego przez łącze dwóch metali i półprzewodników. W wyniku pochłaniania energii na jednym złączu i wydzielania energii na drugim, pomiędzy złączami powstaje różnica temperatur. Oto układ pomiarowy, za pomocą którego zademonstrujemy zjawisko Peltiera. Zawiera on płytkę Peltiera, której wewnętrzną budowę pokazuje schemat. Takie płytki, zwane też ogniwami Peltiera, stosuje się do chłodzenia zespołów w komputerach. Ułożenie połączonych szeregowo elementów półprzewodnikowych typu N i P sprawia, że po jednej stronie obudowy prąd płynie od N do P, a po drugiej odwrotnie od P do N. Podczas przepływu prądu jedno ze złącz ulega ogrzaniu, a drugie ochłodzeniu. Ochłodzeniu ulega złącze, w którym elektrony przechodzą z przewodnika o niższym poziomie Fermiego do przewodnika o wyższym. Między ściankami obudowy powstaje różnica temperatur. Na górnej i dolnej ściance umieszczono termoparę, która mierzy temperaturę ścianki. Temperaturę odczytujemy na wskaźnikach. Na górnym temperaturę górnej ścianki, na dolnym temperaturę dolnej ścianki. Czerwony i czarny przewód doprowadzają prąd do płytki. Natężenie prądu odczytujemy na lewym mierniku, napięcie na prawym. Rozpoczynamy doświadczenie. Prąd nie płynie przez płytkę, temperatury obu ścianek są równe. Stopniowo zwiększamy natężenie prądu. Obserwujemy podnoszenie się temperatury płytki górnej ścianki i obniżenie temperatury ścianki dolnej. Różnica temperatur nie może jednak zwiększać się nieograniczenie. Widzimy, że dalsze zwiększenie natężenia prądu powoduje ponowne podgrzewanie dolnej płytki. Spowodowane jest to wydzielaniem się ciepła Joule'a, które zawsze towarzyszy przepływowi prądu. Ciepło Joule'a rośnie wraz z natężeniem prądu. Po wyłączeniu prądu obserwujemy wyrównywanie się temperatur. Jednak temperatura końcowa jest wyższa niż na początku doświadczenia, gdy wynosiła ona 20 stopni. Nic dziwnego, przez układ płynął prąd i wydzieliło się ciepło.